Cześć. Aby zdemontować panele boczne konsoli PlayStation Slim, należy ją położyć tyłem do siebie, chycić lewy róg górnego panelu i pociągnąć do góry. Następnie chytamy prawy róg dolnego panelu i też ciągniemy do góry. Tyle tylko, że on jest zamocowany w trzech miejscach. Z drugiej strony procedura wygląda identycznie. Konsola tyłem w Twoją stronę. Prawy róg ciągniemy do góry. Ten coś jakoś tak ciężej idzie. O. I lewy róg dolnego panelu ciągniemy też do góry. Pamiętając, że trzyma w trzech miejscach. Gotowe. Teraz montaż. Trzeba pamiętać, żeby te ząbki skoczyły na swoje miejsce i przyciskamy w trzech miejscach panel i wskakuje na miejsce. O tych ząbkach pamiętamy. Tutaj są takie specjalne otwory. Najpierw ząbki na miejscu i wciskamy. Ten coś nie chce mi skoczyć. O, wszedł. Odwracamy konsolę i postępujemy identycznie. Trzy ząbki. Otwory w otwory. Musimy trafić odpowiednio w otwory. I lekko przyciskamy. Pamiętamy o ząbkach. Musimy trafić nimi w otwory. I dociskamy w trzech miejscach. Góra nam nie doszła. Cześć.